Melduje się porucznik Kloss. Znakomite cygara. Żona czy dziewczyna?
Nie mam ochoty na żarty.
Popełniłeś błąd, Bruner.
Ja nic nie ukrywam. Ja chcę żyć, panie kapitanie.
Wojna zmienia ludzi.
Strzeż się, Hans.
To pan?
Wydaje mi się czasami, że zwariuję. Nie wierzę samej sobie.
Ma pan to przy sobie?
Wróciłem wcześniej, niż przypuszczałem.
Nie dotykaj mnie.
Zostaw nas teraz samych, nic się nie stało.
Jak to nic się nie stało?
Ręce do góry. Oboje.
Takie sztuczki nie ze mną, Bruner.
Pozwólcie zameldować. Mówcie. J23 znowu nadaje.